Witam wszystkich. Dziś mamy dwudziestego piątego listopada, godzina czternasta trzydzieści. Właśnie wyruszyłem w stronę tutaj ulicy, bo Sławek po mnie przyjedzie po drodze i będziemy jechać po Janusza. Wczoraj byliśmy na Wyspowie, też śnieg sypał. Dzisiaj na razie nie, jeszcze nie pada, ale o dwudziestej ma niby padać. Zobaczymy, czy się to sprawdzi. Ale póki co czekam na Sławka i widzimy się nad wodą. Jedziemy dzisiaj nad Jezioro Orle, także do zobaczenia. Przyjechaliśmy po Janusza, jest na pokładzie.
Siemano, jedziemy.
<laughs> Jedziemy, jedziemy.
Kombinować.
Kombinujemy, także działamy. Przyjechaliśmy już nad wodę i będziemy rozstawiać wędki. Dzisiaj mamy trochę zimny wiatr i busa tak sobie ustawiliśmy, żeby nam nie wiało. Ognisko za busem się zrobi i będzie dobrze. Także się rozstawiamy. Do zobaczenia. Na razie tak to wbiłem, ale to będę musiał gdzie indziej przemieścić, bo no wody dos-, dosyć podeszło. Rozstawię to trochę inaczej. Także mam tutaj dwie podpórki trochę po boku wrzucone, bo nie mogłem wbić tutaj nigdzie. I drugie tutaj, Sławek rozstawia się tutaj, a Janusz będzie szedł tutaj obok za tym drzewem. Dwie wędki już mam rozłożone, zaraz będę uzbrajał trupki. Na jednej, na jednym zestawie idzie pocięta płoć na włosie, a na drugim dam chyba sam ogon. I do tego chcę podczepić, jak mi się uda, woreczki P V A z zanętą jakąś starą z, z tego roku, gdzieś jakaś mi została, może jakaś drobnica do tego podejdzie i po prostu drapieżnik za tą drobnicą. Tak chcę dzisiaj kombinować. Zestaw już gotowy. Tutaj mam ogon płoci, nie wiem czy to widać, nie wiem czy mnie słychać, a tutaj mam P V-kę. Już wrzuciłem pierwszy zestaw. Zaraz drugi będę wrzucał, ale tutaj bez P V-ki wrzucę, nie chcę mi się tego montować. To mój drugi zestaw, pocięta płoć na włosie i to będzie leciało bez P V-ki. Ten pierwszy zestaw poleciał z P V-ką i na ogon płoci, także działam. Dwie wędki wrzucone, moje. Sławek ma już dawno wrzucone. Ognisko sobie rozpalamy elegancko.
Trochę drewna mamy przygotowane. W samochodzie jest jeszcze trochę drewna. Do dwudziestej drugiej nam starczy, może i nawet dłużej, ale raczej do dwudziestej drugiej będziemy siedzieć. Fajnie za tym busem, co? Nie, nie, nie wieje, nie? Trzeba się napić gorącej kawy.
Ale te się zaraz zbiorą też, bo one są suche, te, te grube, ale to no.
No, ładnie to się rozpaliło. Mamy godzinę siedemnastą, na razie na wędkach jest cisza. Musiałem trochę odejść, bo tam dymem kręci strasznie pod samochodem. Samochód żeśmy trochę przestawili <clears throat> i trochę mniej, mniej kręci. Zmieniam miejsca co chwilę, bo tu kręci wiatrem. Kurczę, to jest masakra jakaś. Na wędkach cisza. Janusz szedł sprawdzić swoje wędki. I co? Tak jak było, tak jest. Tak jak było, tak jest, także lipa na razie. Ale jest jeszcze wcześnie. Mamy godzinę dziewiętnastą i zaczyna troszeczkę pruszyć. Nie miało aż tak dzisiaj mocno padać jak wczoraj. I przerzuciłem prawą wędkę trochę bliżej, o wiele bliżej. Tą jedną z tą P V-ką sobie zostawiam, niech sobie tam leży. No i taki grad zaczął padać.
Mamy godzinę po dwudziestej. I niebawem sobie kiełbaski będziemy piekli. I pewnie do domu będziemy zawijać o dwudziestej drugiej. Na razie nic się nie dzieje. Nadzieja jeszcze jakaś jest. Trzeba działać. Już więcej mi się nie chce tego przerzucać. Kiełbaski już zjedzone. I prawą wędkę przerzuciłem daleko, dosyć daleko, bo przestało wiać. Nie wiem na ile czasu, ale nie wieje aż tak mocno. Jest godzina dwudziesta pierwsza, także za godzinę się zwijamy. No i mamy dwudziestą drugą i pomału się zwijamy. Niestety nic na zestawach nie trzasnęło. Może za dnia będzie trzeba spróbować jednego razu na tego sandacza rzucić. No zobaczymy. Także z tego miejsca powoli będę się z wami żegnał. Wędki trzeba zwinąć, sprzęt cały zawinąć i jechać do domu. Wiatr znowu się zrobił, ale przestało padać już jakiś czas temu. Także dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.